Hej wszystkim, jestem właśnie pod kliniką Hermosa. Idę na swój drugi zabieg, jeśli chodzi o depilację. Jeśli jesteście ciekawi, czy boli, jak wygląda taki zabieg, no to mam nadzieję, że dzisiaj uchylę Wam rąbka tajemnicy. Także zabieram Was z sobą, idziemy. Dla kogo są takie zabiegi laserowe?
Przede wszystkim dla osób, które borykają się z nadmiernym owłosieniem, z owłosieniem, które sprawia problem, czyli włosy wrastają, robią się podrażnienia, zwłaszcza strefy bikini. To jest głównie dedykowany zabieg, bądź dla osób, dla których to będzie po prostu wygodne.
Wydaje mi się, że to jest teraz coraz bardziej popularne zabiegi, bo wśród moich znajomych, nawet jak rozmawiam, to dużo osób mówi, że właśnie się decyduje i że widzą ogromną różnicę. Kiedyś chyba to nie było takie popularne, prawda?
Zdecydowanie tak, zwłaszcza że technologicznie też lasery bardzo mocno są już na przestrzeni lat zaawansowane. Zabiegi kiedyś były bardzo bolesne, teraz te zabiegi są już bardzo komfortowe. Oczywiście, że są jeszcze na rynku lasery te starsze technologicznie, natomiast te nowsze już gwarantują też bardzo przyjemny sam zabieg, szybkie rezultaty.
Mhm. Teraz pytanie, jeśli ktoś się zastanawia nad takim zabiegiem, to lepiej pójść do kliniki na taką serię, czy na przykład kupić sobie są takie domowe lasery?
Zdecydowanie domowe lasery nigdy nie będą takiej mocy, jak mamy w zaawansowanych urządzeniach dostępnych w klinikach.
Mhm.
Są to lasery już specjalnie dedykowane dla osób, które są przeszkolone, lasery bardzo dużej mocy i nigdy nie osiągniemy domowym urządzeniem takiego efektu jak na profesjonalnym.
No ale jak można przekonać kogoś, że lepiej iść do kliniki niż na przykład w domu? No bo wiadomo, jest to tańsze na pewno, jeśli kupimy sobie sami taki laser domowy, powiedzmy, nawet jeśli nie usuniemy całkowicie owłosienia, no to gdzieś tam można zredukować jego, że tak powiem, ilość. Czy są jakieś w ogóle, mogą być powikłania na przykład po takich domowych laserach?
Zdecydowanie, jeżeli będzie źle użyte urządzenie, mogą zdarzyć się powikłania. Przede wszystkim nigdy nie usuniemy włosa na stałe, my możemy jedynie przytłumić jego wzrost, co będzie powodowało, że zawsze będziemy musieli i tak używać tej metody.
Mhm.
Natomiast włosy po takim osłabieniu mogą zacząć wrastać i później decydując się na już taką właściwą depilację laserową, a tak fachowo mówiąc epilację, czyli to się nazywa trwałe usuwanie na zawsze już owłosienia, To może to być już ciężkie, tak?
Mm. Mhm.
Z tego względu, że włos jest osłabiony i będzie ciężej reagował już na już taką profesjonalną metodę epilacji.
Czyli tak naprawdę możemy sobie wyrządzić więcej, że tak powiem, krzywdy niż pożytku przy takich domowych.
Zdecydowanie tak, zwłaszcza klientki, które przychodzą po takich domowych, nawet po krótkim używaniu, nawet po depilatorach, zaznaczają, że te włosy jednak mimo wszystko wrastają, ponieważ te włosy się osłabiają, tak?
Mhm. Aha. I nie ma możliwości przebicia przez naskórek po prostu.
Dokładnie. I nawet kiedy wcześniej nie miały problemu z wrastaniem, kiedy zaczęły używać gdzieś tam właśnie takich metod depilacji, to te problemy się pojawiły.
Kiedyś było, tak mówiło się, że włosy muszą być ciemne, grube, najlepiej wtedy, a jak to teraz? Czy teraz już jakoś poszło to do przodu, jeśli chodzi o...
Zdecydowanie tak, przy laserach zaawansowanych bardziej technologicznie jesteśmy w stanie usunąć bardzo jasny włos, z tym, że ten włos ocenić jesteśmy w stanie dopiero kiedy wyrwiemy sobie cebulkę i zobaczymy, ocenimy ją, jej kolor, czy tam znajduje się choć trochę pigmentu.
O!
Jeżeli znajduje się choć trochę pigmentu, w laserach bardzo zaawansowanych technologicznie jesteśmy w stanie tymi parametrami tak podziałać, żeby skutecznie również taki włos usunąć.
Mhm, mhm.
Natomiast jeżeli nie mamy w ogóle pigmentu, czyli włos jest kategoryzowany do włosa jakby już siwego, nie jesteśmy w stanie, ponieważ nie ma gdzie się zatrzymać energia, więc takiego włosa nie usuniemy.
Siwy, tak. Mhm. I teraz tak, ile takich na przykład zabiegów trzeba by przejść? Bo wiadomo, jest to pewnie bardzo uzależnione od osoby, od włosa.
Tak, zdecydowanie od osoby, od predyspozycji, tutaj też mówimy o hormonach, tak? Bo kiedy mamy hormony nieustabilizowane, będziemy cały czas jakby borykać się z tym, włosy będą wracały.
Mhm. Mhm.
My usuwamy to, z czym klient jakby z danym włosem do nas przychodzi, a nie z nadprodukcją tych włosów, jeżeli jakiekolwiek zaburzenia hormonalne się pojawiają.
Mhm.
Natomiast biologicznie powinniśmy wykonać 5 zabiegów w odstępach co 7-10 tygodni i są to właściwe odstępy, jeżeli chodzi o fazę wzrostu włosa.
Mhm.
I to nie jest zależne od maszyny, którą w danym gabinecie posiadają, tylko i wyłącznie jest to uzależnione od naszej biologii.
No właśnie, a jak już mówimy o tych maszynach, to czego szukać na przykład? Jak tak naprowadzić osoby, które w życiu nie miały pojęcia o depilacji, ale chciałyby na przykład? Za czym się rozglądać, nie wiem, jak patrzeć, żeby znaleźć odpowiedni gabinet?
Przede wszystkim bardzo ważna jest oczywiście maszyna, natomiast istotą całego zabiegu w rękach niewyszkolonych ta maszyna też nie będzie miała sensu, więc też przede wszystkim dobrze wykwalifikowany personel, który przede wszystkim wytłumaczy, bardzo dobrze z klientem przeprowadzi też ankietę konsultacyjną.
Mhm.
To jest taka podstawa, wykluczy wszelkie przeciwwskazania i wtedy będzie można się zająć tak skutecznie usuwaniem owłosienia. Natomiast jeżeli chodzi o technologię, technologii jest mnóstwo, natomiast przede wszystkim wybierać lasery diodowe.
Mhm.
Aha.
Nie IPL, bo bardzo często nazywane te maszyny są również laserami.
A.
To nie jest laser, IPL to jest światło pulsacyjne, które tylko przytłumi włos, będzie na chwilkę bardzo dobrze, natomiast po pewnym czasie te włosy ponownie zaczną odrastać, ponieważ nie jest w stanie to urządzenie dać tyle energii do cebulki włosa, aby ona przekazała swoje ciepło i zamknęła gruczoł, żeby już tam nie odbywała się produkcja włosa.
Aha. Mhm.
Więc na pewno laser diodowy. Laserów jest mnóstwo, tak? Najbardziej te technologicznie zaawansowane.
Tak.
Pracują na nawet 3 wiązkach światła, czyli docierają do włosa, do włosów, które na danym poziomie jest najwięcej, do włosa, które jest bardzo mocno gruby i jest jeszcze niżej osadzony, i do włosów jaśniejszych, delikatniejszych, które są płytko osadzone. Więc trafia na każdy poziom włosa, więc jest się skutecznie praktycznie w 100% usunąć owłosienie.
Czyli możemy mówić, że po takim zabiegu, takim właśnie laserem diodowym, jest szansa, że te włosy już nigdy nie zaczną nam rosnąć?
Zdecydowanie tak, natomiast mamy fazę wzrostu włosa, gdzie około 5% włosów znajduje się w uśpieniu. I w tym momencie to urządzenie, laser nie zobaczy tych włosów, więc zdecydowanie rekomendujemy, aby po roku przyjść na taki zabieg przypominający.
Aha.
Często się zdarza, że klienci przychodzą po 3 latach, tak? Gdzie widzą, gdzie parę włosów zaczyna odrastać i wtedy warto sobie ten jeden zabieg zrobić, żeby pilnować. Też oczywiście zmiany hormonalne wszelkie mogą mieć również wpływ. Możemy mieć ustabilizowane, na przykład po ciąży te hormony się zmieniają, więc tutaj może pojawić się nadprodukcja. Tak jak mówiłam, usuwamy to, co mamy w danym momencie, tak?
Mhm.
To jeżeli organizm nam nadprodukuje, czyli mamy jakiekolwiek zmiany hormonalne, na to niestety nie mamy wpływu na biologię naszą.
Mhm. A są jakieś takie, nie wiem, pytania ciekawe albo ciekawe przypadki klientów w ogóle, coś takiego, nie wiem, nietypowego? Zawsze mnie intrygują właśnie takie różne historie. Czy się zdarzają, czy nie?
Znaczy, bardzo dużo jest historii, gdzie klienci przychodzą z innych gabinetów, gdzie to niestety jakby zła informacja, tak, w sensie odstępów zabiegowych.
Aha.
Zabiegi są wykonywane na przykład co 4 tygodnie, co jakby nie ma pokrycia biologicznie, naukowo, tak?
A, często. Mhm.
Ponieważ mamy określoną fazę wzrostu włosa, wiemy co ile mniej więcej na ciele i na twarzy taki odstęp powinien być zachowany, więc jakby klienci na przykład przychodzą mówiąc, że wykonali 8 zabiegów, a tak naprawdę zostały wykonane im 4, ponieważ co 4 w odstępach tygodniowych nie jesteśmy w stanie skutecznie, jeżeli jakby wykonywane są puste zabiegi.
Mhm.
Natomiast z ciekawych historii, takich bardziej zabawnych, to zazwyczaj są panowie, którzy również korzystają.
O!
Natomiast no zawsze gdzieś to jest takie Coraz bardziej robi się popularny, tak?
Mhm.
Natomiast dla panów jest to dosyć, że tak powiem, stresująca sytuacja, zwłaszcza jeżeli mówimy o pełnym bikini.
Tak, poza tym oni, no tak to owłosienie też mają bardziej bujne i pewnie dla nich jest to o wiele też wygodniejsze, prawda?
Tak, dokładnie, zwłaszcza plecy, klatka piersiowa, brzuch, no i coraz częściej też, tak jak kobiety, bikini.
Tak.
Partia taka najczęściej wykonywana, u kobiet to jest mimo wszystko bikini jednak, tak.
Bikini, tak.
Jest też gdzieś tam najbardziej odczuwalny z wszystkich partii, natomiast jesteśmy w stanie poprzez bardzo duże chłodzenie w urządzeniu zminimalizować całkowicie te odczucia tylko i wyłącznie do igiełek, czyli to, co powinniśmy prawidłowo czuć.
Mhm. No właśnie, bo to jest chyba największe taka zmora wszystkich, którzy chcieliby albo przechodzili tego typu zabiegi, że jednak ten kojarzy się on bardzo mocno z bólem, że jest bardzo mocno odczuwalny i dużo osób się boi na taki zabieg zdecydować ze względu właśnie na ten ból. I to chyba też zależy może od urządzenia teraz, nowej technologii, że one są, może mają lepsze chłodzenia, czy nie?
Zdecydowanie tak. Tak, raz chłodzenie, dwa poprzednie lasery, te mniej zaawansowane technologicznie, pierwsze, które się pojawiały, jakby dostarczały całą energię na raz, czyli jakby dostawała i skóra, i włos. My potrzebujemy tylko tą energię zatrzymać we włosie, więc pracując w trybie płynnym jesteśmy w stanie bezpiecznie pozostawić skórę, a skutecznie usunąć owłosienie. Dodatkowo chłodzenie w bardzo zaawansowanych urządzeniach to jest naprawdę silne chłodzenie i ono już powinno się znajdować w głowicy, tak? Ja słyszę różne opowieści od klientów, że nawet teraz jeszcze stosuje się takie metody, że się przykłada lód i dopiero później się zaczyna epilację w profesjonalnych salonach, gdzie no już naprawdę maszyny są tak technologicznie zaawansowane, że
Mhm. Że jest to zbędne.
jest to zbędne, ponieważ chłodzenie powinno znajdować się w dobrych urządzeniach już w głowicy.
Mhm.
Dodatkowo nie powinniśmy mieć po zabiegu żadnych podrażnień. Jeżeli jakiekolwiek jest zaczerwienienie, ono do 15 minut powinno ustąpić. Absolutnie nie ma mowy tutaj o jakichkolwiek poparzeniach, które się zdarzały w starszych urządzeniach.
Mhm. Mhm, mhm. A panowie też narzekają na ból?
Panowie zazwyczaj zgrywają bardzo dużo twardzieli.
Tak.
Myślę, że bierze się to stąd, że kobiety wykonują zabiegi, tak, głównie. Także panowie tutaj starają zaciskać się zęby i pokazać, że jest bardzo męsko.
Mhm. Okej. Wiemy, że na pewno takie zabiegi najlepiej robić na zimę, zimą, jesienią, prawda? Żeby nie było mocnego słońca.
Jest to trochę już jakby mitem, ponieważ właśnie w tych najnowszych urządzeniach jesteśmy w stanie zachować bezpiecznie, całorocznie pracować i bezpiecznie wykonywać takie zabiegi.
Aha.
U nas pracujemy cały rok na urządzeniu, natomiast oczywiście nie mówimy o sytuacji, kiedy klientka przychodzi z podrażnioną skórą. My jesteśmy w stanie pracować na każdym fototypie, czyli również na murzynce. Więc jeżeli klientka zmienia podczas wakacji swój kolor skóry.
Kolor. Mhm.
Jak najbardziej możemy pracować, jeżeli naskórek nie jest poirytowany, jeżeli jest to tylko zmiana koloru skóry, a nie żadne podrażnienia.
No właśnie, a jak się tak jeszcze przygotować do takiego zabiegu, żeby on był jak najbardziej skuteczny i żeby też, że tak powiem, jak najszybszy był, wiadomo, żeby nie sprawiać problemów. W jaki sposób się przygotować?
Przede wszystkim zapoznać się z przeciwwskazaniami, to jest pierwsza rzecz, którą wykonujemy. Dwa, dotychczasowa metoda depilacji. To też jest bardzo istotna kwestia, bo jeżeli używamy jakiejkolwiek metody, która usuwa nam włos wraz z cebulką, zasadne jest, aby 7 tygodni przerwy od ostatniego usunięcia z cebulką, tak? Czyli na przykład jeżeli załóżmy na bródce rosną pojedyncze włoski, wyrywamy je pensetą, absolutnie nie powinniśmy wyrywać pensetą, ponieważ my potrzebujemy tą cebulkę, ona jest naszym przekaźnikiem, żeby
Mhm. Żeby tamtą energię.
zaabsorbować jak najwięcej energii.
Mhm.
Natomiast potrzebujemy właściwego czasu, żeby ona była jakby w pełni dojrzałości i nadawała się do usunięcia. Dlatego też istotne jest, żeby używać w tym czasie maszynki.
A.
Oczywiście pomiędzy zabiegami również możemy używać maszynki, także nie ma tutaj jakby tego dyskomfortu dla klienta, że musi zapuszczać włos, przychodzi do nas z ogolonym włosem.
Mhm.
Bardzo ważne też są peelingi pomiędzy zabiegami, przed zabiegiem. Oczywiście nie przed samym zabiegiem, ale około 2 tygodni przed, żeby górną warstwę naskórka też złuszczyć. Nie używamy przed samymi zabiegami, jeżeli chodzi o pachy, antyperspirantów, jeżeli chodzi o ciało, balsamów, przychodzimy po prostu z świeżą skórą.
W porządku?
Mhm. Jeśli chodzi o takie moje wrażenia, mój stosunek, moje przemyślenia po zabiegach depilacji, no to takie szybkie podsumowanie przygotowałam sobie. Po pierwsze, byłam na 6 zabiegach co 7 tygodni. Generalnie minimum zalecane to jest 5 zabiegów, no ja właśnie miałam 6. Po pierwszych 2 zabiegach widziałam ogromną różnicę w przyhamowaniu wzrostu właśnie włosów. I no miałam takie wrażenie, że wow, włosy zupełnie przestały rosnąć. Natomiast po trzecim i czwartym zabiegu miałam z kolei taki wybuch. Podobno to jest coś zupełnie normalnego, że włosy zaczynają bardziej rosnąć. Natomiast na całe szczęście to było tylko chwilowe i generalnie, słuchajcie, teraz po 6 zabiegach moje włosy zostały bardzo zredukowane. Jeśli chodzi o ilość, to myślę 90%, 90 nawet 5% nie ma. Gdzieś tam jeszcze pojawiają się pojedyncze włosy, wiadomo. Natomiast, co jest też fajne, odrastają bardzo wolno, dużo wolniej niż naturalnie, niż normalnie rosły i są wręcz takie jakby rozjaśnione, słabsze na pewno, cieńsze i też odnoszę takie wrażenie, nie wiem, być może to tylko moje wrażenie, ale że rosną też Krótsze po prostu, do pewnego momentu i tyle. Tak więc jeśli o mnie chodzi, jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, bo nie spodziewałam się, szczerze mówiąc. Moje włosy z reguły ogólnie no, po tacie są bardzo, że tak powiem, twarde, grube, wręcz takie męskie. I tutaj jednak nie dawałam wiary, że ten zabieg aż w taki sposób, że takie laserowe po prostu usuwanie włosów aż tak zredukuje i osłabi te moje włosy. Naprawdę serdecznie polecam osobom, przede wszystkim, tak mi się wydaje, które mają problem ze wrastającymi włosami. Ja osobiście nie mam tego problemu, ale wiem, że może to być naprawdę utrapienie i taki laser, myślę, to jest najlepsze rozwiązanie. Dla mnie zabieg okazał się strzałem w dziesiątkę i naprawdę z czystego serca mogę polecić. Jedyny minus jest taki, że jest to niekomfortowe uczucie takich, no, nie chcę mówić, że on jest bolesny, aczkolwiek no, do najmilszych, najprzyjemniejszych on nie należy. Oczywiście każdy ma swój próg bólu, natomiast na pewno jest to dość niekomfortowe uczucie, trochę jakiegoś takiego jakby wbijanych szpilek połączonych z uczuciem ciepła, gorąca. Jeśli o mnie chodzi, ja osobiście jestem bardzo zadowolona z zabiegu i jeśli kiedyś będę mieć w przyszłości możliwość kontynuowania, to po raz kolejny pójdę i skorzystam z takiej depilacji laserowej. Uważam, że jest to naprawdę świetne rozwiązanie, bardzo wygodne, no i teraz zresztą też modne. Mam nadzieję, że ten film okazał się być dla Was w jakikolwiek sposób przydatny, pomocny. Jeśli mieliście jakieś wątpliwości bądź pytania, mam nadzieję, że je rozwiałam i że znaleźliście w tym filmie odpowiedź na pytania, bo starałam się naprawdę tutaj jakby wykorzystać ten temat na maksa i przekazać Wam tyle wiedzy, ile tylko mogłam. No i to tyle, jeśli o mnie chodzi. Ściskam Was bardzo mocno, nie przedłużam już. Całusy, pa!